Okay, uh, shrimp. Okay, uh, shrimp.
Hey, hey, hey. It's on my dick, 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 ay. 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 It's on my dick, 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 ay. Ay, yeah, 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 ay. It's on my, it's on my dick, suck it, yeah, ay, yeah, yeah, it's on my dick, it's on my shit, it's on my dick, suck my dick, suck that shit, stupid bitch, suck my dick, suck my dick, suck my what? What the fuck? Suck my what? Suck my dick. I don't care. Suck that shit. I don't kiss after it. Cut that fucking weird bitch. Suck my dick, ayy. Suck my dick, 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 ayy. Suck my dick, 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 ayy. Suck my dick, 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 ayy. It's on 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 my, ayy. Yeah, yeah, ayy. It's on my dick.
Bitch, yeah, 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 hey, hey, suck my.
Czemu oni klub?
Kiedy jest ta sprytna godzina dla Ziemi?
Już, już, już minęła dawno.
To dobrze.
Dwie godziny temu ponad.
Jak?
O co chodzi godzina do ziemi?
No ludzie wyłączają kurwa prąd.
Miała być godzina, że wyłącza się światła i rzeczy.
Że wyłączają światła i
Naprawdę?
Nie, to...
Bantacher.
generalnie cały prąd.
Bantacher.
Jest chujowo.
Ludzie.
Naprawdę? Ludzie wyłączali prąd? Jezus, jak dobrze, że mi nie wyłączyli prądu, bo ja bym się chyba zesrał na żółto.
Nie. Nie wyłączali prądu, każdy mógł
W sensie każdy, każdy osobno sobie wyłączał w domu taka akcja.
A.
I przez to,
Mało.
to jakby chciał, nie?
i przez to na przykład się może odpierdolić coś w stylu Power Surge'a, że nie wiem, że jak wszyscy wyłączą naraz prąd, no to nagle kurwa nie wiadomo co się dzieje i
A nagle po
To
to
prostu, ej, mamy za
nagle,
nie wyłą-,
dużo...
to nagle w elektrowniach
Nag...
to nie wyłączą może być problem.
się pro, ten, to nagle prąd, który się gromadzi w elektrowniach, nie ma ujścia i one wybuchają.
Dokładnie.
To jest tak naprawdę spisek.
No, fajnie było, jakby to zagrało.
To jest tak naprawdę spisek, kurwa, Rosji,
O tak! Spisek ten z zagra...
żeby wysadzić nasze elektrownie i przejąć Polskę.
Spisek z zagranicy, że ten...
Dobrze.
Żeby rozpierdolić polskie elektrownie, żeby Polska tylko brała prąd od ten cudzie, cudzoziemców.
Ej, a to nie jest tak przypadkiem, że... Nie, był na ziemi, był na ziemi. Rzuca go na ziemi. Jest w dziurce, jest tu w dziurce.
Kurwa.
Gdzieś. Jest teraz Frostka, która patrzy do Nohala. Brawo.
Kite nie żyje.
Nie, jebło. Nie wiem, musiałem skoczyć, bo mi strzelali. O nie, nie wiem, czy nie rozwalę Ace'a.
Ja garga... O, mają frostkę. Teraz cringe'owy.
Jest, jest, jest Katuk, jest Katuk, zaraz go zabiję. Nie żyje.
Wtedy...
Ja nie zdążył.
No to się jest czy po co? Zdjąłeś tarczę.
Chciałem go zabić, pierdoliła.
Cześć.
Ali pikuje z defaulta.
Mów, kiedy mam cekować.
Dobra, to jest. Dwójca.
E, co ty chc-, co ty jesteś w stanie scekować? Bił, bił, bił.
Defa mam, defa mam. Mam defa, za, ten, zamkniętego defa praktycznie.
Kali diff, kali diff.
Yy, jest na oknie Gem, na oknie Gema. Brawo.
Pyzo, uważaj, bo zaraz będę miał strzelał ci na dół B M.
Kolejny będzie jumbo.
Tam przecież jest kurwa kite.
No ale...
Brawo.
U nas ostatni.
Default, default, cekuj go.
Nie mam, już nie mam ceki.
A, no to chujowo, patrzy w drzwi.
Loma.
Brawo.
Czemu?
O Boże.
Czemu on nie spikował? Ej, od pleców. Kurwa, kiedy są agresywni, Boże święty, jak, czemu ja Breachu nie zabiłeś wcześniej?
No bo patrzyłem... Inny kąt. I nawet nie, był, nie miałem dźwięku, tam jest na końcu. A i och, wow.
Jest ich trzech na breachu. Jest ich trzech na breachu, jak nie więcej.
Tarcza się dosłownie nie ruszyła prawie wcale, a oni i tak mnie kurwa zajebali.
Jeszcze jeden, by the way.
Kurwa.
Froska jest wszyscy tutaj. On jest sam na sajcie jak ktoś.
Mam to...
Froska wyskakuje tam.
Dobra.
Nice. On jest na sajcie. Jäger na sajcie. Ty, on tu gdzieś, tu gdzieś kręci.
Macie pewność?
Raczej nie żyją, wiesz, bo oni tak wyjął
Powolony jeden.
Kurde, na plecach. Ten, yy...
Last one be... Behind.
Alibi.
Nice.
Dobra.
Ace nie żyje?
Ale że jest, jestem dumny, bo żeśmy five stacka porobili. Znaczy four stacka.
Nie wiem, no chłop tym sledge'em na końcu, kurwa, jeszcze na dronie se siedział. Chyba się poddał. Wow, mam P dwa. Nie ma te...
Wow, teraz, i pisz teraz, że...
Czemu tu nie ma nic na... Na kurwa... Na cool vibesach? Not good. Nice.
No jestem.
No ale...
A.
Halo, ten chłop wyszedł, jak już zaczęliśmy grę, no kurwa!
No dobra, nie no, nie no, tam jak se chcą, nie?
No ale jakby wygrali, to by nie anulowali. Kurwa. No nieźle. Nice, nice shot. Ja w tej rundzie nic nie zrobiłem. Kampiłem się na jednego spota. Na blue.
O kurwa. Teraz się dobrze czuję. Tak, tak zawsze jak biję P dwa, to tak mam takie, że o dobrze, no, jak dobrze.
A jak... A jak my, my coś przegraliśmy dzisiaj w ogóle?
Nie.
Ile my meczy z rzędu wygraliśmy? Ja pierdula.
<laughs> Perfekcyjnie trzy tysiące sześćset dwa. <laughs> Bez kitu.
Ale że oni chcą się napierdalać na noże, a ja potrzebuję tylko jednego killa z pompy. <laughs> To, to się musi udać.
Co się stało?
<laughs> Ma być bitwa podobno pięć na pięć na noże, a ja potrzebuję jednego killa z pompy.
Dobra,
<laughs> A chłop się strzela, kurwa, jak pizda. Kurwa, jebany chłop. No i cyk, mam killa z pompy.
Kind of, what kind of autism is it? Kurde, buba mi się nie ładuje. I want to see.
Nie, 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 trafił, nie.
No weź się rusz.
Ale to upośledzone było.
Ej, Monty, ty nie za sprytny kurwa jesteś.
O!